Cześć, dzień dobry, hej, mówi Ania Witowska, założycielka Kobiecego Punktu Widzenia i autorka serii Babskie Fanaberie. Dzisiaj będzie o otwartości. I już tłumaczę, o jakiej otwartości. Jestem pewna, że widziałaś zdjęcia staruszek na rolkach, e, poprzebieranych, kolorowych, ludzi podróżujących dookoła świata i nie mających stałego miejsca, ludzi żyjących swoją pasją. Aby coś takiego zrobić, aby wyrwać się z tego, co być może powiedziano ci w domu rodzinnym, w co być może wierzy twoje otoczenie, musisz być otwarta. Otwarta na to, że nie ma tylko jednego pomysłu na życie. Otwarta na to, że można w różny sposób podejść do tego samego tematu. Otwarta na to, że ty też możesz w taki sposób, jak tylko sobie wymyślisz, przeżyć swoje własne życie. Pomyśl, gdy nasz umysł jest zamknięty, gdy jesteśmy jak konik z klapkami na oczach, taki, widzimy tylko to, co jest tutaj przed nami. A to wszystko, co jest z boku, jest dla nas niewidoczne. I być może w tym momencie twoje klapki to skończyć szkołę, znaleźć pracę, znaleźć męża, urodzić dzieci, wziąć mieszkanie na kredyt, później wziąć kolejne, spłacić kredyt, pojechać na wakacje i poczekać na emeryturę. Ale czy aby na pewno ten model ciebie uszczęśliwia? Czy aby na pewno to jest to, co sprawia, że chcesz tadam, przeżyć życie i być szczęśliwa? Zadaj sobie dzisiaj to pytanie. A jeżeli trafia do ciebie to, co mówię, że być może można inaczej, być może w wieku siedemdziesięciu lat można nadal cieszyć się życiem, być kolorową osobą, doświadczać, zaczynać, to może potrzebujesz po prostu troszkę się otworzyć. Pomyśl o tym. Moje klapki na oczach zniknęły już dawno i ja chciałabym się o, w ten sposób otworzyć, bo im bardziej jestem otwarta, tym więcej widzę możliwości. I to nagranie dzisiaj robię po to, abyś ty te możliwości także zobaczyła. Buziaki ode mnie. Dobrego dnia. Cześć!